Cześć, witajcie w nowym vlogu. Za mną piękne tło. Kwiaty, kwiaty, kwiaty. Może kojarzycie te kwiaty z pokoju Michasi? Tak, ta ścianka tam wisiała, ale wróciło coś, co już wcześniej było u Michasi na ścianie, ponieważ w Michasi pokoju doszło do metamorfozy, czyli takiego, wiecie, lekkich zmian. Tak tu trochę podglądzie się widzę, że trochę kiepsko, jest późno, wybaczcie. Także nie za bardzo. Choinka została zdemontowana. Dalej, tutaj mamy kilka ładnych torebek. W każdej z nich jest coś świątecznego, jakieś dekoracje, które muszą być schowane. I jestem ciekawa, czy, no właśnie, jak to jest u Was? Czy macie jeszcze ozdoby świąteczne, czy macie choinki, bo różnie ludzie robią. Faktycznie jest tak, że niektórzy zaraz po Trzech Królach praktycznie już chowają te ozdoby i no, czują przesyt. A są tacy, którzy trzymają do końca, jak to możliwe, czyli do 2 lutego. Michasia już postanowiła swój pokój uporządkować, już go przygotować. No jest bardzo wiosenny, już Wam powiem szczerze. Natomiast my jeszcze mamy choinkę, ale przed wyjazdem na ferie myślę, że pozbędziemy się jej, też już tam uporządkujemy. Monsterka wróci na swoje miejsce, szczęśliwy George będzie mógł przesiadywać już tam, w swojej bazie. On to tak, wiecie, traktuje jako swoją bazę, dlatego jest bardzo niezadowolony przez ostatnie tygodnie. A właśnie wy napiszcie mi, czy u Was jeszcze jest świąteczny klimat, czy już raczej też chowacie. Ja Wam powiem, że jeżeli ktoś na przykład na początku grudnia już wystawia wszystkie swoje rzeczy, to można czuć przesyt, nie? Jak na początku stycznia już po tym święcie Trzech Króli to się czuje, że chyba czas na zmiany. Jeszcze Wam powiem dodatkowo, pogoda, która jest za oknem, zupełnie nie nastraja do choinek, do, wiecie, bombek, światełek, lampeczek i tak dalej. Aczkolwiek w kalendarzu jest nadal styczeń. <laughs> Także tak, czyli przychodzę do Was właśnie z takim zapytankiem. Napiszcie mi w komentarzach, czekam, bo jestem ciekawa, jak to u Was jest, czy jeszcze choinkowo, czy już nie. A ja tymczasem biorę się za suszarkę. Muszę uporządkować pranie, bo powiem Wam, że Michasia zmieniła też swój koc na łóżku, swoją narzutę.
No i stwierdziłam, że go wypiorę, bo już trochę nie był prany. Powiem wam, że w takich sytuacjach przydaje się suszarka, bo taki koc, czy wiecie, taka kapa, no to rzeczywiście ma swoje gabaryty. Nie miałabym jej gdzie tutaj wysuszyć, byłoby ciężko. Na balkonie nie, bo za zimno, nie mam w ogóle takiej suszarki rozkładanej tutaj, wiecie, na zasadzie takiej metalowej. No więc przekładam do suszarki i jest to dla mnie akurat w tym momencie bardzo wygodne. No i jak nie ma śniegu na dworze, to przynajmniej można zobaczyć go na zdjęciu. Pięknie to wygląda. Gdzieś w górach.
A ja ci powiem, że ja widzę wiosnę.
Śniegu mnóstwo. Popatrzcie, chyba ostatni raz widzimy w tym roku choinkę, bo dzisiaj stwierdziliśmy, że no właśnie pozbędziemy się jej. Czyli choinka idzie do schowania. Chyba wszystkie ozdoby też, Marek, nie? Czyli tego typu gałązki, jakieś choineczki też?
Tak. Wszystko.
To wszystko?
Ja przyjadę Jelonek już w ogóle.
A czy ten jelonek też? Nie, ale nie wyrzućmy go, co?
A skąd? Ja go nie wyrzucę, ale on...
Zobaczcie, no on jest po przejściach, to wiecie, ale w tej composition on w ogóle...
Ja wam powiem tak.
O, popatrzcie jak pięknie.
Ja powiem tak.
Czyli wszystko takie idzie już do ten?
Ja już osobiście mam przerost ozdób świątecznych.
Już masz dosyć?
Ja już, słuchajcie, chcę wiosnę. Dzisiaj szedłem ulicą do sklepu, po prostu tak pięknie słońce świeciło, normalnie zapach wiosny i to jest to. Już mi zima i święta już za mną są.
No i wiecie, z czego to wynika? To wynika z tego, że nie, że jest właśnie taka pogoda. Są takie temperatury i człowiek idąc po prostu czuje wiosnę, ja wam powiem. Dlatego, no. Ale u nas z czego wynika teraz już to, że się pozbywamy choinki? No u nas wynika to na pewno z tego, że pogoda za oknem jest jaka jest. A druga sprawa to, że niedługo wyjeżdżamy. Przyjedziemy już pod koniec stycznia, także to już będzie chyba ten czas, żeby choinki w ogóle się pozbyć, bo do 2 lutego chyba tak jest, wiecie, w naszej tradycji, że choinka, ozdoby świąteczne, czy na przykład szopka w kościele, Może sobie stać.
A ja wam jeszcze coś powiem. My jedziemy na ferie z królikami, zostaje babcia Basia. A wiecie, co George ostatnio ma? Fazę włażenia pod choinkę. Jak on jej tam wejdzie, przerąbane.
A.
Więc lepiej, żeby to całe znikło.
Także no to na pewno też to. Trzeci <laughs> argument. No więc Marek idzie po...
A u Michasi też już nie ma choinki.
Nie, nie ma.
A pokazywałaś odnowiony pokój Michasi.
A to już... Nie, nie pokazywałam. Zaraz wam go pokażę. Metamorfoza pokoju córki.
Ja ci światło zaświecę.
Marek w tym czasie pójdzie do... Wow. Jeszcze to tu jest?
Ale co? No bo mój to wynieść do auta teraz.
Dobra.
Dlatego chodzę, słuchajcie, jak idiota po domu w kurtce, nie?
No. No ale to kto ci tak, że tak powiem, kazał?
Nie, no bo wiecie, ja wychodzę, ale ja wam pokażę.
A, co pokażesz? Proszę, sikalafon, no to wchodzimy.
No, zmieniło się, nie?
Może najpierw idźmy tu. O, tu już jest wiosennie, mega.
No bardzo.
Wrócił króliś.
I ja wam coś powiem, słuchajcie, dlatego, że tu ten królik wrócił, optycznie ten pokój się powiększył.
Jest!
Jak to jest możliwe, nie wiem.
Bo tamta ścianka była ciemna, dużo zielonego, ciemnozielony a ten naprawdę, dla mnie to jest rewelka. Jak sądzicie? Czy królik, czy ścianka tamta?
Ile on był? Od maja, od kwietnia był chyba, czy maja na starym mieszkaniu.
No, ale jest słodki! Przesłodki. A pamiętasz, że my mamy tego szympansa całego i...
My mamy szympansa, Coca-Colę. A ja to wszystko wiecie co.
Dobrze, <laughs> nie rymujemy.
Colę.
I tak to się tutaj prezentuje. No bardzo fajnie wygląda.
No bardzo.
Powiem ci nawet w tym kadrze, jak super. Misia i ja.
I te kwiatki ci powiem robią ładną robotę.
Kwiaty. No tutaj już jest wiosennie, powiem wam. Kwiaty po prostu. <laughs> Ja już bym chciała zieloną trawkę i super.
Słuchajcie, tu, ja powiem tak, tu są kwiatki jeszcze sztuczne, ale jak dobrze wiecie z tamtego roku, jak przychodzi wiosna, to u Michasi zawsze są świeże kwiaty, ale teraz niestety jeszcze nie ma w supermarketach, a w drogeriach. Kwieciarnia są bardzo drogie, więc postawiliśmy na sztuczne, ale ładnie się prezentują.
Bardzo tak. Ale chwilę, no ja mam nadzieję, że mnie też trochę tam się dostanie jakiegoś kwiatka, nie?
No a też dostajesz zawsze kwiatka na, słuchajcie, na urodziny, na urodziny.
No, bo wiecie, dawno nie było.
Nie no, żartuję.
Aha, dobra, nie pogrążaj się.
Kupuję do kuchni.
<laughs> Idziemy dalej, czyli na toaletce.
A jeszcze coś muszę powiedzieć.
Nie!
Bo bardzo często padają pytania, gdzie wyście kupili ten neon? Słuchajcie, ten neon nie jest kupiony, tak wiecie, w sklepie idziesz, kupujesz, na Allegro idziesz, kupujesz.
No bo napis jest niestandardowy, że tak powiem.
Po pierwsze, to nie jest, słuchajcie, neon LEDowy. To jest normalny, prawdziwy neon, jak były gazowy, jak były...
Gazowy.
Tam jest po prostu gaz, który się nazywa neon. To są takie neony, jak jeszcze były, wiecie, kiedyś za komuny świeciły gdzieś tam na sklepach. To jest dokładnie taki sam neon i on był robiony na zamówienie. I powiem tylko tyle, że cena jest chyba 10 razy większa niż neonu, który kupicie LEDowego. No ale tu niestety, wiecie, ktoś musiał dłubać te rurki, barwić to. Cyrku było z tym co niemiara. Do tego jest specjalny zasilacz schowany tam za tym, także to nie jest takie proste, jak mi się wydawało.
No i to już było planowane w czasie remontu, żeby tutaj było wykute.
Ale...
Pan elektryk jeszcze tutaj specjalne podłączenia też robił, bo...
Tak. Tak, tu są takie wyjścia. Akurat tu przeszło.
Tu.
No tutaj akurat widzicie jest takie nieładne, no ale...
Jak nieładne? Bardzo ładne.
Nie no, to akurat jest takie troszeczkę feler.
Ale to jest ładne, bo to patrzysz z daleka.
<laughs> Dobrze, z daleka.
Z daleka się to patrzy i ładnie wygląda.
Marku, ale zapocisz się w tej...
Idę, nie, idę, na razie.
No, to na razie, także tutaj kwiaty. Tam się zmieniło bardzo, no jakieś przybyły gumeczki, jakaś opaska. Tutaj dzień dobry. I zamiast choinki jest siedzisko. Fajna sprawa, ja wam powiem, to jest takie siedzisko do relaksu, balansowania, może czytania lekturki. Dobra.
Ja, to na pewno.
Michasia nie słyszała?
Nie drażnij przy ferie już.
Właśnie, przecież ferie się zaczęły, no Marzena, a ty tutaj o lekturze gadasz. Ale siedzisko, powiem wam, bardzo fajne. Z Markiem wypróbowaliśmy je też. Na razie, to na razie, o. Dobra, przynieś te rzeczy na bombki.
Mikołaj wychodzi.
O ty co? Dobrze, także tutaj się tak zmieniło. Powiem wam, że tak jak mówię, fajna sprawa.
A może by tak klucze wziąć?
I tak, weź. I ja już myślałam, że słuchajcie, jak będzie lato, to spokojnie można go wziąć na balkon. Jest fajny, szary, aczkolwiek Michasia już, <clears throat> wiecie, powiedziała mi nie. Dobra, tutaj tak jak było, czyli dzieło poświąteczne, prezentowe, kalendarzyk. Tutaj powiem wam, ewidentnie czegoś brakuje. W tamtym mieszkaniu Michasia tu miała taką półeczkę hashtag, bardzo fajna, taka też nietypowa. Natomiast tu znowu, wiecie, czas mija, czas leci, a my nadal zero koncepcji, zero pomysłu. Może jak kiedyś coś zobaczymy i nam się rzuci w oczy, Michasi się spodoba, to tutaj to zawiśnie. No i tutaj tak jak było ta przestrzeń. Na razie biurko idzie w zapomnienie. Tu gdzieniegdzie jeszcze trzeba uporządkować pewne sprawy, bo coś tutaj wychodzi. <laughs> Dobra, no i łóżko. Łóżko też się zmieniło. Powiem wam, że... A, i przybył dywan. To znaczy taki powiedzmy dywanik. O, był taki w innym kształcie. Ten jest prostokątny, ale tak milusi, powiem wam. Wow, no to jest coś pięknego. No i łóżko wygląda tak. Zmieniła się kolorystyka. Powiem wam, że ta narzuta taka szara, bardzo przyjemna. No i tutaj taki pled też rzucony. Ładny, bo podobają mi się te frędzle, które też są no, formą ozdoby, jakby nie było. No i na koniec, tu były takie kule świecące. Natomiast teraz Są takie żarówki, Michasi się spodobały i one mają taki, powiem, loftowy <laughs> charakter. W sumie też tu pasują. I tutaj ta ścianka różowa, no, na jak długo ona będzie różowa, powiem wam, nie wiem. Może to się niedługo zmieni, bo wiecie jak to jest. Raz się nastolatce podoba to, raz co innego i taka metamorfoza pokoju. Tak ten pokój teraz wygląda. Możecie go jeszcze raz zobaczyć sobie właśnie w takiej wersji. A ja idę już, zabieram się za choinkę. Uwaga, gaszę światło. No i idziemy. Proszę, robi się pusto i powiem wam teraz, tak mówię do Marka, jak mi się marzą takie jasne zasłonki na wiosnę.
Bo streszujemy choinkę. Słuchajcie, jakie ludzie mają marzenia, nie? A wiecie, co mi się na przykład marzy?
No co? Fajne marzenie.
Mi się marzy, żeby się wyspać.
No bez przesady, że ty się nie wysypiasz. No i zobaczcie już tak, choinka jest w częściach, raz, dwa, trzy części. Tutaj jest kolejna i zestaw pudeł.
Popakowane.
Czy wszystko się tu pomieściło, Marek?
Wszystko, wszystko.
Bombki, bombki.
No jeszcze trzeba, wiesz, to od Michasia spakować, bo ktoś się wywiózł.
Tak, wywiozłam je, ale dobra, no bo nie dogadaliśmy się i tak to jest, jak nie ma porozumienia.
Nie. No i oczywiście czyja wina, winowajca się zna.
Także za chwilę tam jeszcze sobie posprzątam. Skoki. George już tutaj nasłuchuje, co się dzieje.
No bo chcę wejść.
<laughs> A, ej, no musisz mi Edka Fredka schować.
Daj.
Jak mogłeś go tak zostawić?
No, słuchajcie, ja wam powiem tyle.
To jest super sprawa.
Od tego się zaczynała kariera Marzeny na YouTubie.
Tak, jeżeli chcecie zobaczyć, na czym ona polegała, to musicie wejść na stare filmiki Michasi. Te pierwsze ile lat temu? Ze 3?
6? No tak.
6?
6 albo 5 lat temu.
To zobaczycie tam takie... No czekaj, jak to nie jest pacynka. Pacynka?
Edek Fredek.
Ale wiesz, to jest taka lalka na rękę, to może Tak, czyli Edek Fredek i podkładałam głos.
Serce mi pika jak klapa od świetlika, pamiętasz? Pogromca.
Dubbingowałam Edka Fredka. Ty, no.
Ale ty tylko
Ale ja wiele dubbingowałam, bo jeszcze dubbingowałam Baby Born.
Emilkę, łe. Słuchajcie, nie, słuchajcie, ja wam powiem tak.
Także nie, to jest, słuchajcie, kariera. <laughs>
To może dziwnie zabrzmi, natomiast jeżeli chodzi o Emilkę, to ta seria zrobiła w sumie jakieś 400 milionów odsłon. Bez większego problemu.
Uuu.
No albo 300, albo 400 milionów odsłon.
Naprawdę?
Naprawdę.
<laughs> Dobra, także
Bo tych odcinków było chyba z 70.
było dużo.
Najlepszy to prawie 20 milionów jeden odcinek. A potem była duża seria po około 10 milionów. No i potem tak poniżej.
Także powiem wam, że Emilka to moja taka przygoda z dubbingiem, ale bardzo nieprofesjonalna. Taka amatorska przygoda z dubbingiem, ale...
No ale wiesz, ale to, słuchajcie, to, że nie profesjonalna, ale jaki zasięg. To się liczy miliony, miliony, ciężkie miliony odsłon.
Tak. I to się oglądało, nie? Ale ja wam powiem nieskromnie, do tego też trzeba trochę mieć talent, nie?
Ale znowu, słuchajcie, znowu to był pomysł Michasi, bo pamiętasz, Michasia dostała na urodziny lalkę.
<laughs> Tak, bo ona sobie zażyczyła lalkę. Dostała ją od dziadków chyba i od Mateusza.
I słuchajcie, ta lalka w Polsce wtedy, ona była znana, Ale ona nie była jakoś tak w sklepach, kompletnie nic nie kupiliście. Teraz ta lalka po prostu dostała taką darmową promocję.
No przecież myśmy ubranka kupowali, nie? Gdzieś tam na tych...
Słuchajcie, myśmy na zagranicznych portalach kupowali ubranka, żeby do Polski przychodziły i wszystko.
Akcesoria w ogóle, nie?
No teraz to można wszystko kupić do tej lalki praktycznie. Ale wtedy nic nie było.
Także koniecznie odsyłam was na kanał Misia i ja i tam zobaczcie sobie Edka Fredka, Marzena i Emilkę Baby Born.
Baby Born, Emilka. Ale chwila, nie tylko Emilka, jeszcze była Amelka.
Emilka, Amelka, normalnie mówię wam, ja mam rozstrojenie jaźni.
Bo Emilka, wiecie, urosła i potem Amelka się pojawiła. Ale jeszcze coś chyba było.
<laughs> Nie, Marek, proszę cię.
A świeżaki?
Świeżaki jeszcze były.
Marzena, co ci wszystko podkłada.
Ja byłam truskawką, a ty?
Tyś była wszystkim.
Tak, ojej.
Ja to tam jakoś nie... Znaczy ja to głos... O, słuchajcie, ja to znowu sąsiad dziadek, ale to już jest komputerowo zmieniony głos.
A, ale wiesz, to już grasz <clears throat> sobą, a ja tylko, wiesz, ręką.
Ale słuchajcie, jeżeli chodzi o sąsiada, to tu głos jest zmodyfikowany na komputerze. Natomiast jeżeli chodzi o Emilkę, Edka Fredka, to Marzena swoim prawdziwym głosem modulowała.
Tak.
O.
No, także, dobra, wracamy do szarej, czarnej rzeczywistości. Nie, wcale nie takiej szarej.
Dobra, muszę to zastreszować może.
Streczujemy choinkę i chowamy.
No i zabieramy się za robotę. Za chwilę muszę to wszystko wywieźć. Tak w ogóle, słuchajcie, to jest kolejny dzień. Dzisiaj jest sobota. A tu jest taki magazyn. Popatrzcie, tu jest wszystko, nie? Tu, tu i to wszystko pójdzie do auta, do komórki i na śmietnik. Także teraz się za to biorę, potem jedziemy dalej. I najważniejsze jest to, że już wszystko posprzątane, powiem wam. Nie lubię tego momentu, jak jest taki, wiecie, wszędzie wszystko, ten, no, jakby to powiedzieć, bałagan, delikatnie. A po naszemu to by było trochę inaczej, ale się nie nadaje na YouTube'a. Także wszystko ogarnięte, proszę bardzo. Przestrzeń się zrobiła od razu, tam Michasia w tle. Zatem teraz, o, tu jeszcze króliczki dostają. A, bo to jest ten, tak rozjechany był ten kadr. Tu króliczki dostaną za chwilę kolejną swoją wyżerkę. Powiem wam, George znowu uciekł do bazy. I teraz, jak ma nową bazę, to on idzie do pokoju. Coś mu się tam przestawiło.
Tak?
Mi się wydaje, że króliki zapamiętują, wiesz, o, ale Marzenka jest świąteczna.
Nie, nie jestem świąteczna.
Ho, ho, ho. Nie?
Ja już jestem poświąteczna.
Ale bluza świąteczna.
Świąteczna?
No? Ho, ho, ho.
Mhm, no ale święta... Jak to?
Święta, święta i po świętach.
Są cały rok.
Nie, ja bym, słuchajcie, nie chciał świąt cały rok. Ja wam powiem taką jedną rzecz.
Nie, pecha, nie?
<clears throat> Jak byłem dzieckiem, jak byłem nastolatkiem, to ja po prostu uwielbiałem święta Bożego Narodzenia. Po prostu do mnie ten okres mógłby trwać przez cały rok. I ja widzę, że Michaśka ma dokładnie tą samą fazę. Do niej to by mogło się zaczynać we wrześniu, a kończyć w sierpniu. A powiem wam, że im jestem starszy, tym jakoś tego okresu, nie że nie lubię, bo to tak dziwnie wybrzmi, ale jakoś nie przepadam. Wolę osobiście święta wielkanocne, których wcześniej nie lubiłem. Bo wydawały mi się jakieś takie szybkie, nie wiadomo co i jak. A teraz się to wszystko poprzestawiało. Ja w ogóle zauważyłem, że u mnie bardzo dużo rzeczy się przestawiło z czasem. Jak ja, słuchajcie, kiedyś cały czas chodziłem w koszulach. Pamiętasz? Dzień w dzień w koszulach. Tak teraz ja wam powiem, że koszuli bym nie założył. Jak ja mam założyć koszulę, jak gdzieś idziemy, no jak już wiecie, trzeba założyć garnitur. W ogóle garnitur jak trzeba założyć, to już mi się duszno robi. A jak do tego koszulę, to mi się robi duszno razy dwa. <clears throat> Teraz to głównie t-shirty albo bluzy. To jest po prostu mój ten.
No teraz taki typowo sportowy styl, nie?
A słuchajcie, kiedyś to ja ciągle w dżinsach chodziłem. Teraz u mnie jest faza na dresy. Co kiedyś dresów też panicznie nie cierpiałem dresów. Tak teraz spodnie dresowe to rewelacja, zamiłowanie. Także ja widzę, że to się wszystko tak lubi zmieniać, ale skąd to się bierze, to ja wam nie powiem. A Marzenka wie?
No to się bierze z...
A ty masz takie zmiany?
Nie, nie.
Ty jesteś taka raczej stałocieplna.
Nie, no różnie się ubieram. Ja nie mam takich. I lubię w sukienkach chodzić, no kobieta to inaczej, nie? No ja mam trochę jakby inny. I w spódnicach lubię chodzić, i na sportowo.
Czy lubisz zmieniać?
Także...
A ja mam, słuchajcie, tak, że jak w coś wejdę...
Nie, ja do sytuacji też dostosowuję swój ubiór.
A, no to może ja mam tylko sportową sytuację, nie wiem, chociaż nie jestem jakiś sportowcem.
Nie, no jeżeli jakieś uroczystości, chrzciny, roczek się zbliża.
Ja wiem, to trzeba założyć wtedy garnitur, a jak już wiecie z poprzednich vlogów, to nie jest moja bajka, no nie? Ale powiem wam, że jak chodziłem do technikum, słuchajcie, to po prostu w garniturach byłem zakochany. W płaszczach byłem zakochany. W tym, torby takie nesesery, słuchajcie, to była moja bajka. Tak teraz wszystko się poprzestawiało. No, chyba się starzeje, nie? Jak to mówią, głowa siwieje. Nie, jak? Jak się mówi? A głowa siwieje, dupa szaleje, no. Także coś w tym chyba jest. Dobra, biorę się za wynoszenie tych gratów, bo Marzenka tu już czeka na mnie.
Nie wiem, czy Marek wam pokazał, jak wygląda to miejsce już po choince.
Tak, pokazywałem.
Może tak? Tak? Pokazywałeś, tak?
O, słuchajcie, i tu zobaczcie, tutaj jest ta pufa. Coś świetnego, rewelacyjnego. Ja wam powiem, że to może nie wygląda jakoś tak, wiecie, wow, ale jest tak wygodne, że ja się w tym też zakochałem.
Dobra, to spakujemy sobie teraz.
Ale ja jeszcze bym chciał spróbować.
Będziesz jadł?
No, najpierw ale idę te graty powynosić. O której wychodzimy?
Dobra. O pierwszej.
No to pół godziny mam.
Dobra, także ja jeszcze z wami się tutaj pożegnam, zanim Marek się tam ogarnie. Powiem wam tylko tyle, że tak pochowane są te ozdoby świąteczne i trochę zrobiło się pusto. Szczególnie na tym stole. Powiem wam, że no tu jest teraz właśnie dwie świeczki. No, miseczkę przygotowałam sobie, bo za chwilę dam królikom. I tu tak na tym stole jest, powiem, pusto. Zupełnie. No oczywiście co? Komputer. O, jeszcze pierniczki świąteczne nasze. Czekajcie. No. Ładnie pachną, ale jakoś już nie mamy ochoty na ich zjedzenie. I teraz wam powiem, co by mi tu pasowało. Na ten stół pasowałby mi wazon z kwiatami. Mogły to by być już tulipany. Żółte, białe albo inne kwiaty. <laughs> Dobra, wymagania, nie? Ale myślę, że ten czas już niedługo nastąpi. Powiem wam szczerze, że nie wiem, czy już są w sklepach takie bukiety kwiatów. Wiecie, jak to zawsze w Biedronce, w Lidlu i takich innych marketach. Bo nawet się tym nie interesowałam i nie przyglądałam się, nie rozglądałam się za tym, także nawet nie wiem, czy są. Ale gdyby były, to kto wie, czy bym sobie już nie kupiła tutaj na stół, bo trochę się pusto zrobiło.
A to jest, słuchajcie, moja nowa miłość.
Czyli?
Zielony kolor. To jest taki kolor, wiecie co, mój dziadek takie kalesony nosił.
O, on jest taki wojskowy, ja bym powiedziała, kolor. To jest taki...
Ja nie wiem. Polubiłem ten kolor, czuję się w nim dobrze. Nie wiem, jak tam teraz fryzura.
Bo wiesz, zieleń ma różne odcienie i to jest dla mnie taki właśnie taka zgnita wojskowa.
To jest taka zgnita zieleń.
Ja bym tak...
Kaki.
O, może kaki i wojsko, wojsko, dla mnie wojsko.
Niektórzy pisali na Instagramie. Ale powiem wam, że ten kolor polubiłem. Nie wiem, no widzicie. I też lubię takie, to dziwnie brzmi, takie kolory, jak się to mówi? Pastelowe, o. Niebieski, różowy, no to już w ogóle nie, rozjechana.
Wow, no tak.
Chyba coś mi się...
<laughs> Ale nawet ci to pasuje, że tak powiem. I teraz do tego zielona kurtka i trochę za bardzo mdło.
I złamany paznokieć.
I obgryzający się paznokieć, dobra.
O, i słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Ten kolor i ten kolor połączenie.
No pasuje akurat. Pomarańczowy do tej zieleni akurat w tym wydaniu bardzo fajnie pasuje.
O. I popatrzcie, zima, nie?
No zima, a ty masz buty wiosenno-letnie, powiem nawet. Bo ty latem też chodzisz w takich butach.
Ale tam jest zima. 9 stopni. Ale nie, nie, to są trochę grubsze buty.
Hmm?
Bo latem noszę takie, wiesz, te całkiem cienkie.
Dobra, także ta graciarnia idzie, to wywozimy i troszeczkę tu zmian.
Wyjeżdża właśnie.
My będziemy się żegnać z wami. Dziękujemy za oglądanie vloga, dajcie łapkę w górę. Widzimy się w następnym vlogu. To Marek ukroić ci kawałek ciasta, czy sam sobie ukroisz?
Oczywiście. Nie ukrój.
Taki cieniutki, ale.
Ale taki bardzo cieniutki.
Bardzo cieniutki. Tak żeby na, jak to moja babcia mówiła, pyci pyci.
Tak żeby ze Śląska Kraków zobaczyć.
Co by to nie znaczyło.
<laughs> Dobra, coś ukroję, to na razie pa.